Tak naprawdę nasza wiedza o wnętrzu Ziemi nie jest szczególnie oczywista. Wszelka bezpośrednia wiedza o wnętrzu naszej planety pochodzi tylko z faktu wiercenia, jakiego dokonano na Półwyspie Kolskim, na głębokość tylko 12 kilometrów. Przypomnijmy, że promień Ziemi to 6371 kilometrów. Wszelkie inne wnioski na temat głębszych warstw Ziemi pochodzą już z niebezpośrednich badań. Nauka ustaliła, że we wnętrzu naszej planety panuje tak ogromna temperatura, że nie ma tam nawet mowy o jakimkolwiek życiu. Tym bardziej tak wiele zamieszania w społeczeństwie wywołał dziennik Richarda Byrda, który był amerykańskim lotnikiem, który podjął się odważnego lotu. To właśnie wtedy miał ujrzeć coś, w co mało kto mu uwierzył. Mężczyzna podczas tej wyprawy miał wlecieć do wnętrza Ziemi i tam spotkać niezwykłe istoty i ujrzeć dziwny świat. W czasie lotu, jak i już później, zawarł swoje przeżycia w dzienniku. Teraz przedstawiamy Wam kilka fragmentów z tych tajemniczych zapisków. Muszę stworzyć ten dziennik w całkowitej tajemnicy. Będzie on dotyczył wydarzeń, jakie przeżyłem w czasie mojego lotu w 1947 roku, dokładnie 19 lutego. Dziennik ten pewnie nigdy nie stanie się wiedzą dla większej ilości ludzi, ale muszę go napisać, by wypełnić ważne zadanie i opisać prawdę o tym, co dotyczy nas wszystkich. Godzina 8. Zaczęły się małe turbulencje na wysokości 2321 stóp. Zmniejszenie wysokości lotu na 1700 stóp już bez żadnych turbulencji. Niestety tylny wiatr wyraźnie silniejszy. Niewielka regulacja przepustnicy. Samolot radzi sobie teraz bardzo dobrze. Godzina 8:15. Kontakt radiowy z bazą, sytuacja normalna. Godzina 9:10. Rozległy lód i śnieg poniżej. Widzę, że ich kolor jest nieco żółtawy o wzorze liniowym. Zmieniłem kurs, chcąc przyjrzeć się uważnie temu dziwnemu wzorowi kolorów poniżej. Widzę również kolor czerwonawy lub fioletowy. Robię dwa pełne obroty, by następnie wrócić do przypisanego kursu. Pozycja zgłoszona. Dodaję też swoje obserwacje o dziwnym zabarwieniu lodu i śniegu poniżej. Na 9:10. Zarówno kompas magnetyczny, jak i żyrokompas zaczynają wirować i chybotać. Nie jestem w stanie utrzymać naszego kursu za pomocą przyrządów. Korzystam z pomocy kompasu słonecznego. Wszystko wydaje się być w porządku. Elementy sterujące pozornie reagują powoli i mają słabą jakość, ale nic nie wskazuje na oblodzenie.
9:15. W oddali widać coś, co wygląda na góry. Godzina 9:49. 29 minut minęło od momentu, kiedy zaobserwowałem góry. To nie iluzja, są tam góry. Godzina 10. Przekraczam małe pasmo górskie i nadal kieruję się na północ. Najlepiej jak można to stwierdzić. Poza pasmem górskim znajduje się coś, co wydaje się być doliną z małą rzeką lub strumieniem przepływającym przez środkową część. W dole nie powinno być żadnej zielonej doliny. Coś tu jest zdecydowanie nie tak. Nie rozumiem. Powinienem być ponad śniegiem. Po lewej stronie znajdują się wielkie lasy porastające górskie zbocza. Nasze instrumenty nawigacyjne wciąż się obracają. Żyroskop oscyluje w przód i w tył. Godzina 10:05. Zmieniam wysokość na 1400 stóp i wykonuję ostry zakręt w lewo, aby lepiej zbadać dolinę poniżej. Jest zielona, porośnięta mchem lub gęstą trawą. Światło tutaj wydaje się inne. Nie widzę już słońca. Jeszcze raz skręcam w lewo i zauważam pod sobą coś, co wydaje się być jakimś ogromnym zwierzęciem. Wygląda na słonia. Nie, wygląda bardziej jak mamut. To jest niesamowite. A jednak jest. Zmniejszam wysokość do 1000 stóp i biorę lornetkę, aby lepiej zbadać to zwierzę. Potwierdza się, to zdecydowanie zwierzę podobne do mamuta. Zgłaszam swoje obserwacje do bazy. Godzina 11:30. Przestrzeń poniżej jest bardziej wyrównana i normalna, jeśli mogę użyć tego słowa. Przed nami jest coś, co wygląda jak miasto. To nie jest możliwe. Samolot wydaje się lekki i dziwnie pływający. Sterowanie odmawia odpowiedzi. Mój Boże, na lewej i prawej burcie widzę dziwne statki powietrzne. Szybko się zbliżają. Mają kształt dysku i błyszczą potężnym blaskiem. Są teraz na tyle blisko, że widzę na nich znaki. To hinduski symbol słońca. To jest fantastyczne. Gdzie jestem? Co się stało? Ponownie pociągam za kontrolki. Nic się nie dzieje. Zostaliśmy złapani w jakąś niewidzialną sieć. Dziewczynka z filmu Duch umarła w wieku 12 lat. Czy jej śmierć to efekt klątwy? Link do filmiku na ten temat w opisie. Godzina 11:35. Moje radio trzeszczy i dobiega z niego głos w języku angielskim, z być może lekkim akcentem nordyckim lub germańskim. Głos mówi: witaj, admirale, w naszym domu. Wylądujesz dokładnie za 7 minut. Spokojnie, admirale, jesteś w dobrych rękach. Zauważyłem, że silniki mojego samolotu przestały działać. Samolot jest pod jakąś dziwną kontrolą i teraz sam się obraca. Sterowanie jest bezużyteczne. Godzina 11:40. Usłyszałem kolejną wiadomość radiową. Rozpoczyna się teraz lądowanie i za chwilę samolot zaczyna opadać, jakby złapany w jakąś wielką niewidzialną windę. Ruch w dół jest delikatny, a lądujemy tylko z lekkim wstrząsem.
Godzina 11:45. Robię pospieszny wpis w dzienniku lotów. Kilku mężczyzn zbliża się pieszo do naszego samolotu. Są wysocy i mają blond włosy. W oddali wielkie mieniące się miasto, pulsujące tęczowymi barwami. Nie wiem, co się teraz stanie, ale nie widzę żadnych śladów broni. Słyszę teraz głos nakazujący mi po imieniu otworzyć drzwi ładunkowe. Podporządkowuję się. Od tego momentu wszystkie wydarzenia piszę tutaj z pamięci. Wtedy nie miałem jak na bieżąco tego pisać. To, co się stało, wymyka się wyobraźni i wydaje się szaleństwem. Razem z człowiekiem, który zajmował się radiem, zostajemy zabrani z samolotu i przyjęci w bardzo serdeczny sposób. Następnie wsiadamy do małego środka transportu podobnego do platformy bez kół. Z wielką szybkością przenosi nas w stronę świecącego miasta. Kiedy się zbliżamy, miasto wydaje się być zbudowane jakby z kryształów. Wkrótce jesteśmy już w dużym budynku, jakiego nigdy wcześniej nie widziałem. Dostajemy jakiś ciepły napój, którego smak nie przypomina niczego, co kiedykolwiek piłem. To jest pyszne. Po około 10 minutach dwie osoby przybywają do naszych kwater i ogłaszają, że mam im towarzyszyć. Nie mam innego wyjścia, jak tylko się podporządkować. Zostawiam swojego radiotelegrafistę i idziemy kawałek i wychodzimy do czegoś, co wygląda na windę. Chwilę schodzimy w dół. Maszyna zatrzymuje się, a drzwi cicho podnoszą do góry. Następnie idziemy długim korytarzem oświetlonym różowym światłem, które wydaje się emanować z samych ścian. Jedna z istot nakazuje nam zatrzymać się przed wielkimi drzwiami. Nad drzwiami jest napis, którego nie potrafię odczytać. Wielkie drzwi otwierają się bezszelestnie i wezwano mnie do wejścia. Jeden z moich gospodarzy przemawia. Nie bój się, admirale, masz audiencję u mistrza. Wchodzę do środka, a moje oczy dostosowują się do pięknych kolorów, które wydają się całkowicie wypełniać pomieszczenie. Wtedy zaczynam widzieć swoje otoczenie. To, co przywitało moje oczy, to najpiękniejszy widok w całym moim życiu. W rzeczywistości jest to zbyt piękne i cudowne, aby opisać. Jest wykwintne i delikatne. Nie sądzę, aby istniał ludzki termin, który mógłby opisać to szczegółowo w sposób sprawiedliwy. Moje myśli są serdecznie przerywane ciepłym, bogatym głosem o melodyjnej jakości. Witam cię w naszym królestwie, admirale. Widzę mężczyznę o delikatnych rysach i wytrawionych latach na twarzy. Siedzi przy długim stole. Wskazuje mi, żebym usiadł na jednym z krzeseł. Po tym jak siadam, składa opuszki palców i uśmiecha się. Znowu mówi cicho i przekazuje następujące informacje. Pozwoliliśmy ci tu wejść, ponieważ masz szlachetny charakter i jesteś dobrze znany w Surface World, admirale. Surface World na wpół sapie pod nosem. Tak odpowiada mistrz z uśmiechem. Jesteś w Arianni, wewnętrznym świecie Ziemi. Nie będziemy długo opóźniać twojej misji i zostaniesz bezpiecznie odprowadzony z powrotem na powierzchnię.
Ale teraz, admirale, powiem ci, dlaczego zostałeś tu wezwany. Nasze zainteresowanie zaczęło się słusznie tuż po tym, jak wasza rasa eksplodowała pierwsze bomby atomowe nad Hiroshimą i Nagasaki w Japonii. To był alarmujący czas, kiedy wysłaliśmy nasze latające maszyny, Flugelrads, do waszego świata na powierzchni, aby zbadać, co uczyniła wasza rasa. To oczywiście przeszłość, mój drogi admirale, ale muszę kontynuować. Widzicie, nigdy wcześniej nie ingerowaliśmy w walki waszej rasy, ale teraz musimy, ponieważ nauczyliście się manipulować pewną mocą, która nie jest przeznaczona dla człowieka, a mianowicie energią. Nasi wysłannicy już przekazali przesłania potęgom waszego świata, a jednak nie zwracają na to uwagi. Widzisz, nasza kultura i nauka są o wiele tysięcy lat poza twoją rasą, admirale. Przerwałem, ale co to ma wspólnego ze mną, sir? W 1945 roku próbowaliśmy skontaktować się z twoimi przedstawicielami, ale nasze wysiłki spotkały się z wrogością. Nasze samoloty atakowano, więc teraz mówię ci, mój synu, na twoim świecie zbiera się wielka burza, czarna furia, która nie opuści was przez wiele lat. Tak, mój synu, odpowiedział mistrz, ciemne wieki, które nadejdą teraz dla waszej rasy, pokryją ziemię jak całun, ale wierzę, że niektórzy z waszej rasy przeżyją burzę. Poza tym nie mogę nic powiedzieć. Widzimy z dużej odległości nowy świat powstający z ruin waszej rasy, szukający zaginionych i legendarnych skarbów, a oni będą tutaj, mój synu, bezpieczni pod naszą opieką. Kiedy nadejdzie ten czas, znów się pojawimy, aby pomóc ożywić waszą kulturę i rasę. Być może do tego czasu nauczycie się daremności walki i konfliktów, a po tym czasie twoja kultura i nauka powrócą, aby ten wyścig mógł się rozpocząć od nowa. Ty, mój synu, masz wrócić do Surface World z tą wiadomością. Kiedy zabrali mnie na powierzchnię, usłyszałem od nich ostatnią wiadomość radiową. Opuszczamy cię teraz, admirale, masz za darmo kontrolę. Auf Wiedersehen. Przez chwilę patrzyliśmy, jak Flugelrady znikają na blado niebieskim niebie. Ujawniłem wszystko, ale władze Stanów Zjednoczonych zakazały mi o tym mówić, bo jako wojskowy mam wykonywać rozkazy. I milczałem, ale dłużej nie mogłem. Dziewczynka z filmu Duch umarła w wieku 12 lat. Czy jej śmierć to efekt klątwy? Link do filmiku na ten temat w opisie.